Dzień dobry, witamy w dzisiejszym vlogmasie.
Vlogmasie.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse, horse, horse. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle.
My aktualnie wychodzimy z domu. Znowu zaczynamy nagrywać, jak już jest prawie ciemno. Idziemy do lekarza, do wulkanizatora, do sklepu. Musimy kupić coś na obiad i wracamy tutaj. Chyba nic więcej nie mamy do zrobienia.
I jeszcze paczkę musimy odebrać.
I jeszcze do paczkomatu. No tak, niekończąca się historia. Dzisiaj co prawda nie jest paczka dla nas, tylko prezent świąteczny.
Dokładnie i od razu chcielibyśmy wam podziękować za wszystkie... O, o jest. Za wszystkie pomysły i, i niepomysły i, i tak dalej, i tak dalej. Z części skorzystamy, ale oczywiście nie możemy powiedzieć z jakiej części, więc dziękujemy za to.
Tak.
Może mi się uda wyciągnąć. O, jest.
Jej. A nie powiemy, z których prezentów, a raczej z których propozycji skorzystaliśmy z wiadomego powodu, bo będą wszyscy wiedzieć.
No właśnie, jest szansa, że ta osoba, czy te osoby będą oglądały filmik i się domyślą, że to może być dla nich, albo, albo nie domyślą się, ale będą wiedzieć, że jeden z prezentów jest właśnie taki.
No właśnie. No, a to się mija z celem, bo lubimy dawać niespodzianki na święta.
To się mija z celem, dokładnie. Dokładnie, więc dopiero pakowanie prezentów będzie zaraz przed świętami, jak już będzie po wszystkim właściwie.
Tak. Jak piąteczek to tylko do Lidla, do Lidla.
Zaskoczyłaś mnie trochę mentalnie. <laughs> Nie spodziewałem się tego kompletnie. Wejdźmy tam już, proszę.
Wróciliśmy z miasta i wybaczcie, że jest tak ciemno, ale nie zamierzamy zapalać światła, bo jest zbyt pięknie i klimatycznie.
Zbyt świątecznie jest u nas.
Tak, więc pokażemy wam haul zakupowy, jaki zrobiliśmy. Popisuję się.
Tak, popisuję się swoimi stękami. Ja wiem, że lubicie jak stękam.
Nie mamy tutaj jakichś szczególnie ciekawych rzeczy. Po prostu zrobiliśmy zakupy na obiad, ale <laughs> mieliśmy dzisiaj ugotować coś sobie po prostu. Z tym, że dzisiaj na obiad będą kupne krokiety i barszcz.
Nie mam pojęcia dlaczego i dlaczego Okcia wpadła na ten tragiczny pomysł. Wydaje mi się, że po prostu chce już pełną gębą wejść w okres świąteczny i przygotowywać swój organizm do wciągnięcia właśnie krokietów i innych rzeczy z kapuchą.
No właśnie, to nie chodzi o to, że byliśmy na tyle leniwi, że kupiliśmy gotowy obiad. Ja po prostu strasznie miałam ochotę na krokiety z barszczem.
A najlepsze jest to, że mama Okci nam przygotowała krokiety z barszczem, ale żeśmy je zamrozili.
Bez barszczu.
Yy, tak, tak, no, no okej, no.
One są na święta.
<laughs> Zaczyna się, nie?
Coś, co zazwyczaj u nas nie trafia do lodówki, czyli pieczarki.
Też nie pytajcie się dlaczego.
Po prostu uznałem, że chcę postarać się zrobić coś z pieczarek, żeby było zjadliwe.
Kapucha kiszona do ryby, którą Kapi sobie wymyślił, że zjemy, a nie mamy w planach nawet jej ugotować.
E, za mną, tak jak za Okcią chodzą krokiety, za mną chodzi strasznie ryba. Ale niestety, przez to, że u nas nasz związek wcale nie jest patriarchalny niestety, to Okcia zadecydowała, że nie będzie ryby, to chociaż sobie kapuchę wziąłem. <laughs>
Nie zadecydowałam, tylko nie mamy.
No, no właśnie, bo zadecydowałem, że nie weźmiemy.
Metka. Le. No, znalazło się tam, gdzie jej miejsce. <laughs> Wędlinka, ogór, pasata, twaróg, bo mamy bardzo dużo czosnku i lubimy twaróg z czosnkiem. Śmietana do twarogu. Tego wcale nie kupiliśmy.
Tego nie było widać.
Dwa twarożki delikatne z prezydenta, bo ostatnio spróbowałam i tak jak nie wierzyłam w reklamy, że one są o takie pyszne i w ogóle, przekonałam się i to są chyba najlepsze twarożki czosnkowe, jakie jadłam. Są pyszne, są idealne.
Nie licząc tego, jakie my robimy.
No tak, ale to jest coś, totalnie jak coś innego. To jest takie kremowe, takie... Mm.
Jezus, to po prostu... Ten moment spokojnie mógł być w telewizji między, między różnymi częściami na wspólnej. O Jezu, to jest takie... Mm.
No, no, no. Kupiliśmy też sobie coś, żeby jeść między posiłkami, jak zgłodniejemy, czyli śledziki na raz, w różnych, w różnych wydaniach.
Jesteśmy z nadmorza, nie? Więc, więc wszystkie przekąski muszą być rybne.
Tak. Mleko bez laktozy. My nie mamy problemu z przyjmowaniem laktozy, ale lepiej się czujemy mimo wszystko po takim mleku niż zwykłym.
I tak jest smaczniejsze też, jest bardziej słodkie.
Jest smaczniejsze. Poszliśmy do sklepu głównie po to, żeby zrobić zakupy na pierniczki.
Tak, bo jak co roku mamy zamiar... Rok temu robiliśmy?
Tak.
Robiliśmy, robiliśmy, faktycznie zdjęcie sobie przypomniałem przecież, to tylko zdjęcie pamiętam. Ale tak, tak jak co roku, od już dobrych paru lat mamy zamiar zrobić pierniczki. Co roku wychodzi nam inaczej, co roku robimy z innego przepisu, więc mamy nadzieję, że w tym roku będzie to lepszy, ten lepszy przepis.
Mhm. Ja zazwyczaj robiłam właśnie z tej Kasi, ona tutaj ma przepis. Nie wiem, czy ten jest taki sam jak te, co kiedyś miałam i nie wiem, czy znajdę ten stary, ale on był super, bo te pierniczki nie były ani za twarde, ani za miękkie, były takie idealne.
No i były smaczne.
Mhm.
A później jak zrobili... Rok temu bodajże, rok temu robiliśmy takie jakby z proszku.
No, były beznadziejne, smakowały jak karton, więc um, nie polecamy iść na łatwiznę, jeżeli o to chodzi.
One były okropne.
Więc
Chyba że one, one mają być nie do zjedzenia, tylko jako ozdoba. No to na przykład na, na, na choinkę.
na choinkę.
No to wtedy można coś takiego zrobić, bo idzie się na łatwiznę szybciej i tak dalej.
Mhm.
Ale jeżeli do zjedzenia, to lepiej znaleźć przepis i swoje, po swojemu wszystko robić.
Tak, więc kupiliśmy miód, przyprawę, I możesz wyciągnąć te rzeczy, co kupiliśmy wcześniej. A dzisiaj dokupiliśmy polewę. Wiem, że możemy zrobić same, sami, po prostu yy, rozpuścić czekoladę, ale po prostu ta się będzie to się będzie lepiej zachowywać na pierniczkach niż zwykła czekolada.
Słuchajcie się właśnie tego cukiernika, bo na naprawdę wie, co mówi.
No bo czekolada się tak zaraz roz, rozpłynie jak woda, a to...
Właśnie to robi co czekolada.
Pisaki kolorowe.
Gwiazdki, śnieżynki, jakieś inne badziewia cukrowe takie.
Posypka. I to chyba tyle, więc czekajcie na vloga zrobienia pierniczków.
Może jutro, albo nie jutro.
Nie, jutro nie. <laughs>
Kto wie, ale teraz zabieramy się za jedzenie, bo jestem straszliwie głodny.
Tak, krokiety z barszczem. Woohoo! This is all I'm asking for.
Że krokiety to jest all you are asking for.
Yes.
<laughs> Mamy obiad, jak widać będziemy jeść i w sumie z tego całego kompletu, co bawię się w Gessler teraz, <laughs> z tego całego kompletu tak naprawdę tylko barszcz jest zjadliwy, krokiety nie.
Tak. Ale narzekasz, a potem jeszcze będziesz palce oblizywać.
Będę, bo jestem głodny i tylko i wyłącznie dlatego.
Mhm.
Nie lubię krokietów.
Mhm.
Dobra, smacznego.
Okej, zjedliśmy obiad, jest kilka godzin później. Ja nie wiem, jak będzie wyglądać ten vlogmas, bo dzisiaj totalnie nie jest mój dzień. Po prostu wszystko mnie tak bardzo drażni, ale myślę, że każdy ma taki dzień. I naprawdę nie jestem chętna do robienia niczego. <laughs>
Uwaga, nie patrz, bo muszę schować do kalendarza.
Nie patrzę, ale za chwilkę dostanę prezent z kalendarza.
I od razu humorek mi się poprawi.
No, mam nadzieję.
Nadal nie patrz.
A, a.
Dobra. Szukaj.
Chyba znalazłam.
O Jezu, za dobra jesteś w te rzeczy.
To chyba skarpety.
Tak?
Nie, to są babcie!
<laughs>
Jej, zobaczcie.
No, właśnie wczoraj dostałem od Mikołaja coś takiego większego, wiecie, rękawiczki fajne, potrzebne do grania w poksy, więc uznałem, nie ja oczywiście, Mikołaj uznał, że musi być równouprawnienie w związku i ty też musisz dostać coś równie fajnego i równie dużego, nie tylko czekoladę, prawda? Więc dzisiaj, w piątek trzynastego, bo dzisiaj jest piątek trzynastego, dostajesz takie świetne skiety.
O, świąteczne!
Znaczy nie skiety, laczki. Czekaj, nie mogę wyostrzyć. I jak się chodzi?
Fajnie.
Dobry rozmiar?
Wiesz co, trochę są ciasne, ale właśnie spojrzałam na metkę, jakby co to nie patrzyłam na cenę, bo widziałam, że może, może to tak wyglądać, <laughs> ale spojrzałam właśnie na rozmiar i są trzydzieści sześć, trzydzieści osiem, ja mam trzydzieści siedem i są takie...
No i dobrze, przynajmniej nie spadają ci z nóg.
No.
Za pierwszym razem wziąłem rozmiar właśnie trzydzieści dziewięć czterdzieści jeden.
Aha.
Kupiłem je.
Tak?
Wyszedłem i patrzę, ty, rozmiar jest na tym, bo ja myślałem, że wszystkie są unirozmiarowe, no nie? Jak ci kiedyś kupiłem w Pepco, to każdy miał je, jakby jeden rozmiar był, nie?
No.
I wróciłem się i mówię pani, proszę pani, ja tak nie chcę, ja chcę te.
No zobaczymy, może się rozejdą. W sensie nie, nie cisną mnie, co nie? Tylko czuję jakby na palcu tą taką gumkę taką.
Mhm, mhm.
Ale ja też.
Mam nadzieję, że się rozejdą. Bo już jak widzę, metka została zrzucona, więc ogólnie może być ciężko.
Inaczej nie dało się przymierzyć.
<laughs> Tak fajnie wyglądają te laczki. Dopiero się zorientowałem, że mają taki fajny kapelusik i ten kapelusik prawie lata. <laughs> Może złapię, o.
Kapelusik.
No kapelusik, czapeczkę taką Mikołaja ma, to jest całkiem śmieszne. I zostały one kupione przez świętego Mikołaja w... W Sinsayu, dokładnie.
Insane.
<laughs> Święty Mikołaj do końca nie wiedział, jak ten sklep się nazywa, więc musiał się tutaj dopytywać. <laughs> Więc tak, w Sinsayu. Dzień dobry, witam kolejnego dnia. Wczoraj niestety zapomnieliśmy się pożegnać, ale zanim przejdziemy teraz do pożegnania, to wczorajszy obiad odpalił u mnie taką rozkminę, którą też miałem rok temu, ale teraz też chciałbym się nią podzielić. Otóż, czy jest coś podczas tego świetnego okresu przedświątecznego, który ogólnie jest bardzo pozytywny i bardzo fajny, czego nie lubicie? Ja osobiście nie jestem największym fanem, a nawet jestem skłonny powiedzieć, że nie lubię tego całego świątecznego jedzenia. Może dlatego, że to jest ciężkie, może to dlatego, że każde pojedyncze danie wymaga masy roboty włożonej przez gospodarza, gospodyni, osobę przygotowującą posiłek, a koniec końców wszystko smakuje identycznie. Wiecie, wszystko macie z kapustą i grzybami, grzyby faszerowane kapustą i grzybami, krokiety z kapustą i grzybami, no wszystko jest identyczne i ja po prostu nie za bardzo przepadam za tym połączeniem.
Nie zapominajmy o kapuście z grzybami, z kapustą z grzybami, czyli słynny bigos.
No właśnie, wszystko smakuje identycznie, a na, do wszystkiego trzeba włożyć masę roboty. Przy każdym daniu siedzi się parę godzin i koniec końców smakuje tak samo jak każde inne. Tak więc dziękujemy wam za oglądanie tego vlogmasa, cieszymy się, że byliście z nami. Mamy nadzieję, że wam się w jakiś sposób podobało. Jak się podobało, no to wiecie, co możecie zrobić. Jutro też będzie vlogmas, więc też możecie przyjść i obejrzeć. I widzimy się właśnie jutro, tak jak mówiłem. I pa!